Bierzemy się za ogrzewanie podłogowe. Pierwsze co zrobimy, to poprzekuwamy sobie wszędzie tam, gdzie będą szły rurki z ogrzewania podłogowego. No wiadomo, żeby posprzątać, rozłożyć folię i żeby nie robić później bałaganu. No i tak, teraz musimy sobie tutaj zrobić przebicie, tutaj zrobić przebicie, tu zrobić przebicie, tutaj zrobić przebicie i tutaj zrobić przebicie. Także troszkę tych przebić jest. I tutaj zrobić przebicie. Odjeżdżamy sobie dychę od ściany. Oj, z piętnaście. Wystarczy. <laughs> Tak, jeszcze dwie rurki musimy do grzejnika puścić. Powiem wam, nie chce mi się wycinać, a nie mam takiej wyżynarki, takiej, no, jak są takie wypalarki specjalne, ale taką opalarką, nie? Ale żebym zamieszał teraz. Spójrzcie, jak elegancko to idzie, nie? Schowam rurkę w styropianie, zapianuję i będzie baja, nie? Idzie jak złoto i powiem wam, nawet nie śmierdzi tak jak przy normalnej opalarce, wyżynarce. No i nie ma bałaganu. Rurkę włożę w to, złapię spinkami i zapianuję później obetnę i będzie gitara. Dobra, wracam później. I tak, poprzekuwane mam, bierzemy się za rozkładanie folii. I teraz tak, <clears throat> Adam mi tutaj rozrysował i jako pierwsze pomieszczenie jest tu, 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 tu.
Gdzie to jest jedyneczka? Jedyneczka idzie do grzejnika. Do grzejniczka mamy zrobione. Teraz dwójka. Dwójkę mamy hol plus przedsionek, czyli tutaj, prawda? Yy, nie rozkładam tego pierwszego, na, do rozdzielacza podepnę, tak jak Adam mi rozrysował, ale z tego względu nie rozkładam teraz tego, bo będę cały czas tędy chodził, tak? Także troszkę się nie posłucham. Wydaje mi się, że to nie ma znaczenia, prawda? Yy, bo i tak bym musiał zostawić tu miejsce na te przewody, także biorę się pierw za trójeczkę. Myślę, że zrobię najpierw trójeczkę, później zrobię czwóreczkę. Po prostu będzie jak najmniej łażenia po tych rurkach, o to mi chodzi, nie? Później pykniemy. Zobaczymy. W każdym bądź razie biorę się od tego pokoju. Jeszcze sobie pozamiatam i rozkładamy. No i rozwijamy folię. Dałem po końcu jest nierówno. No Adam mi nawet mówił, że te folie jednak nie są jakoś hiperdokładne, także trzeba to kontrolować, żeby się nie zdziwić. Także zobaczymy. Dobra. Trochę się sztybuje. I widzę, że bez gwózdków tu nic nie zrobimy. Trzeba chyba gwoździe trójeczki i to łapać, bo no tutaj to się sklei jedną z drugą, ale tam no to jest kiszka.